Michôł Archanioł przeniósł nasz Hania, w barawce łëdi swiãcony. Cherubinowie ju na kòlanach czeszczą pòbòżno pòdłodżi.
Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Przeszczęśliwy, że mogę Państwa gościć tutaj w, w naszych skromnych, jak Państwo widzicie, jeszcze progach, w szkole w Brodnicy Górnej, ale też jak Państwu pewnie to Państwa uwadze nie, nie umknęło, to e, widać z okna, że rosną mury i mamy e, tutaj za oknami piękną inwestycję, która, która już niedługo będzie udana, oddana do użytku. E, bardzo serdecznie chcę powitać e, wojewodę pomorskiego, pana Dariusza Drelicha. Serdecznie witam gospodarza tego miejsca, burmistrza Kartuz, pana Grzegorza Mieczysława Gołuńskiego. Również witam zastępczynię pana burmistrza, panią Sylwię Biankowską. Witam, serdecznie witam przewodniczącego Rady Miejskiej w Kartuzach, pana Andrzeja Dawidowskiego. Jak Państwo widzicie, nie wszyscy tu się pomieściliśmy. Jest też z nami kierow- pani kierownik Wydziału Oświaty, pani Elżbieta Rejter, która do nas macha.
Bardzo chciałbym podziękować panu dyrektorowi za to, że dzisiaj możemy tutaj właśnie w tej szkole. Zrobiliśmy to trochę też celowo, bo chcieliśmy pokazać, jak zmienia się oświata kartuska dzięki środkom, które wpływają do gminy z różnych źródeł, czy to ze środków unijnych, czy również z budżetu państwa. To, co państwo widzicie, to budujemy właśnie nowy łącznik, osiem izb lekcyjnych i piękna, nowa, przestrzenna sala gimnastyczna. To dzięki środkom, które trafiły do nas poprzez pana wojewodę z Polskiego Ładu. I cała inwestycja jest wartości dwunastu i pół miliona przy dofinansowaniu i wsparciu pięciu milionów złotych. Chciałem powiedzieć, że te dzieciaczki wspaniale nas wprowadziły w syst-, jak gdyby w ten cały świąteczny nastrój. I chcę powiedzieć, że święta zawsze wiążą się z prezentami. Wiem, że dłuższy czas już Państwo oczekiwaliście. Te komputery są właściwie tak jak gdyby na Mikołaja. Fajnym prezentem, myślę, że wielu z Państwa będzie się cieszyć. Ten program, który powstał, dał możliwość, że ponad trzysta, sto trzydzieści dzieci, sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści osiem komputerów trafi dzisiaj do naszych kaszubskich domów. Liczymy na zawsze. U nas w Kartuzach mówią strażacy głównie tak, że dziękujemy za otrzymane łaski z prośbą o dalsze, bo mam nadzieję, że jeszcze potem do wyposażenia i do różnych rzeczy będą środki potrzebne, ale też mamy złożone inne projekty, więc mam nadzieję, że również będziemy je mogli otrzymywać. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy. Niechaj ten prezent przypomina ten czas świąteczny i pobyt tutaj właśnie w Kartuzach. I za to bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy w Brodnicy. Myślę, że należą się panu wojewodzie oklaski, bo rzeczywiście jest bardzo otwarty i przyjazny na to, co dzieje się w środowisku samorządowym. Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Burmistrzu, Pani Burmistrz, Panie Przewodniczący, Pani Przewodnicząca Rady, Panie Dyrektorze, Szanowni rodzice, nauczyciele, drodzy uczniowie. Mi się ten domek kojarzy trochę, jak sobie czasy szkolne przypominam, taka była bajka, jest, pewnie wszyscy to już ją znają, o Jasiu i Małgosi. I tam też była taka, taka chatka, którą można było zjeść, ale to trzeba uważać. <laughs>
To jest do zjedzenia. To jest piernika.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, że mogę tutaj wam, przede wszystkim Panu Bogu dziękuję, że tu mogę dzisiaj z wami być i jeszcze w takiej fajnej chwili. To, to dla nas duża radość w tym okresie takim bożonarodzeniowym, to piękny występ, występ tutaj uczniów szkoły i wprowadza nas rzeczywiście w ten nastrój i dzisiaj ta gala związana z przekazaniem komputerów Bardzo z tego powodu się cieszę, bo Polski Ład i ten program, który realizujemy, wiele programów, bo to jest też, to jest też ważne i tu z panem burmistrzem i z władzami samorządowymi mamy okazję wiele, wiele razy się spotykać, duże inwestycje związane z infrastrukturą. To jest bardzo wszystko ważne, ale to jest szczególnie ważne, bo to w województwie to mamy siedemdziesiąt dwa miliony złotych na, na komputery z tego właśnie programu związanego z wsparciem dla mieszkańców terenów po byłych P G R-ach. I to jest pierwsza transza tych pieniędzy, to było trzydzieści milionów na województwo, druga transza dwieście milionów w ramach Polskiego Ładu, a to jest jeszcze dodatkowe siedemdziesiąt dwa miliony i wydaje się, że no, też spłacamy pewien dług wobec ludzi, którzy z tego powodu, że funkcjonowały gospodarstwa rolne, wiele takich miejsc jeszcze jest na terenie naszego województwa, gdzie widać różnicę w związku z tym, że no był taki moment, że te zakłady poupadały, te gospodarstwa przestały funkcjonować, a ludźmi się nikt nie zajął. Musieli sobie poradzić.
Będziemy wyczytali, wyczytywali nazwiska w kolejności i tak Państwo będziecie podchodzili. Zapraszamy, Panie Burmistrzu, proszę zaprosić do wręczenia. Panie będą podawały, a Państwo będą pochodzili. Panie Burmistrzu, myślę również.
Pan przewodniczący też będziemy szybciej dawać.
Jak Państwo... Tak. Kacper Krampa
Wszystkiego dobrego na święta. Macie wspaniałe prezenty. To jest Klinkosz. Kamil, Kamil
i Fabian.
idą.
Fabian.
Ty jesteś kto? Kamil. Proszę. Gratulacje. Trzymajcie się.
Jakub Dejk i Maja Klawiter.
Aha, a jeszcze Kamil, proszę. Czekajcie, może tak? Tak jest.
Ł... Tak. Nie ma?
Jeszcze.
Filip Gojtowski, tak.
Już te.
Walkusz Jakub, Adrian, Kacper i Weronika.
Dasz radę?
Ignacy Mejer, Kacper Mejer i Laura Mejer.
Tak, tata pomaga. Już gratulacje pierw, tu przyjmijcie. Gratulacje. Gratulacje.
Podzielicie się jakoś, tak?
Nie no. Wszystkiego dobrego.
Klaudia Licą, Daria Licą.